Koniec TikToków.
one hundred.
Gdzie schowałem wszystkie popy? Kurwa. Tu zamówiłem teraz nowe. Nie chcę się ściągać. Tu są. Tam są te z Peaky Blinders. Ale taki skurwysyn jest jeden. Dobra, to jest najlepszy pop, nie? Diablo. O!
Teraz kurwa, co jest? Babka, co jest kurwa? Bo cię kurwa zabiję! Zamknij mordę! Idź ty kurwa mendo! Cię kurwa kurwa ubiję! Wypierdolisz kurwa, dawaj hajs na kurwa dragi! No to dzwoń kurwa, to ich potnę maczetami kurwa!
Dobrze. Ja pierdolę. <laughs> Kupuję, wykrzyj kantor.
Keep it a stack. Bitches move wild cause they know I got bands. They be chatting, I don't give a damn, and I'm still getting money, I know who I am. Tryna be low, he gon' hit up my gram. If
Jak można, jak można wpaść na coś takiego? <laughs> Jakim chujem? Jakim chujem można wpaść na coś takiego?
Czekaj, żygu bigule.
Żugulugule. Ja pierdolę.
Baby, boy, you kiss my boy. Come on, baby, watch it nice star. Shit, baby, shit, my baby, I'm like, shit, baby, but it's star boy, she get big good.
Ana bigule. Uh uh uh. Shigu shigule. Mm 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 mm. Bigule. Shik baby, bigule. Ham baby, bigule. Shik my baby.
Ale śmietnik w głowie.
Star boy. Shigu shigule.
Ale tam jest kurwa w bani.
My baby is star boy. Shigu shigule. Baby want funky chain.
A on miał więcej, więcej filmików. To jest TikTok. Taka śpi. Ja pierdolę. No, dobra, ale Melek, masz kurwa perma, nie? <laughs> Śmieciu.
trzy złote. Siema Bandura, miałbym taką nietypową prośbę, mógłbyś mi odpisać na Insta, bardzo bym cię o to prosił.
Będzie wod. Eee, bardzo chętnie serio, ale... Ale Melek ma naprawdę perma? Tomek też? Eee, ale kurwa nie mam telefonu przy sobie. <laughs> Ja pierdolę, są debile, nie?
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
Bezdomni, jak nie macie domu, to kupcie po prostu ten dom.
Co mi wziąłeś, kochanie?
Nic.
Jak to nic?
No nie chciałeś.
No oczywiście, że chciałem.
Mm, jak chipsy smakuje, tylko takie lepsze, bo to ziemniak.
Co mi wziąłeś, kochanie?
Nic.
Jak to nic?
No nie chciałeś.
No oczywiście, że chciałem.
Mm, jak chipsy smakuje, tylko takie lepsze, bo to ziemniak.
<laughs> Ja dobra, wiem, o co jej chodziło. <laughs> Że nie przerobione.
Tak, a może rację mają?
Jaką rację, ty kurwa głąbie jeden. Kapuściany. Zmieniłam.
A po co jak on... Nie wiem, to zdążę się ubrać do...
Magda, ja piętnaście po wychodzę. Bo żeby nie było, bo mi autobus ucieknie, bo to jest
Co? E, Tomek powiedział, że masz spakować jego rzeczy.
Wiesz, że nie zatrzymuje się. Jak-
Tomek powiedział, że mam mu spakować jego rzeczy. Zadzwoń do niego, czy to prawda.
Pojebało cię!
No, bo mi napisali ktoś.
Dupa!
<laughs> Ja pierdolę.
I was lightning before the thunder.
Jestem sobie w sklepie, nie powiem jakiej nazwy. Normalnie tu jest takie coś.
Laura, los, eine Sitz, los! Versteck dich nicht.
Siedem dych wpłaciłem i chuja było, chuj nie było widać?
X X C Buni X X, pięć złotych. siedem dych wplacilem i cenie było widać.
<laughs> Ale chuj chodzi, Sebunia. Gdzie wpłaciłeś siedem dych? A OnlyFans. OnlyFans <laughs> tej. Dobra, pierdolę. <laughs> Jak nie? Siema Janek. Jak nie było widać?
Janek, pięć złotych.
Kurwa.
Siema.
Nie wpłaciłeś. Nie wysłałeś dwie godziny temu. Wesołych świąt dla ciebie i całej rodzinki, również społeczności kanału Bandura Kartel. Dziękuję bardzo. Kurwa, trzeba mówić, ja miałem chyba donaty włączone. Dwie godziny temu. <laughs> Dobra, miałem donaty włączone, czy co? Dobra, kurwa. Trzy godziny temu. Która to była godzina? Siema, Spławik. Yy, zebrało się ponad czterdzieści chyba tysięcy. Teraz na odcinku będziemy je przekazywać. Było widać. Co tam, Spławik? Miałeś mi, wiem, miałeś mi kurwa wyekspić i widzisz, chuj mi w dupę. Tyle z ekspienia było, kurwa. Ty grasz dzisiaj coś? Nara, Bozakiel. To ci napiszę najwyżej. Na tym. Bądź na D C ku gdzieś. Że kurwa pogramy dzisiaj w tego tego. Albo dobra, na Instagramie, jak będę miał baterię. <laughs> Może pogramy dzisiaj w Warzona w sumie. Tylko nie mam broni, miałem dać ci wyekspić. Bielik. Tylko że ja mam to na Steamie, nie? Nara, Sebunia. To jest razem. Nara, Gesek. Mega. <laughs> Debilu, kurwa.
Kontra oni, żebym słuchał, co pierdoli banan, nie ma mowy. Musiałbyś zabić mi brata, żebym łzę uronił. Znam historię z miasta, a ty oglądaj sitcomy. Nie widzę koloru, wiem, jak czują się Daltony. Nie widzę wyboru, jestem do tego stworzony. Zostałem z nią sam na sam, miałem na nią pomysł. Nawet nie dotknąłem jej.
Roche brought me the hat that I need for the stream right here. This is my alter ego. Anita Max Wynn.
No, no.
Anita Max Wynn.
Fajnie, fajnie.
Życie jest piękne, tylko nie moje i nie wasze, ale może kurwa kogoś innego.
<laughs> Nie mam prawka.
Janek, pięć złotych. Co to za oponki z tyłu?
<laughs> Aj, aj, dobra.
Masz już prawko X D.
Dobra. Kyle Broflowski. Podłoga cztery W B. Co sądzisz o tym, że świat jest jak wielka, niewytłumaczalna księga, której strony są zapisane niezliczonymi historiami, jak każde zdarzenie stanowi jedno zdanie. <laughs> Dobra.
Ksawus sześćdziesiąt dziewięć, pięć złotych. Siemano Bandi, mogę poprosić o unban na chacie? Bardzo przepraszam z góry, nick taki sam jak w nicku.
Masz. No czekaj, to Spławik. Wejdź na D C na jakiś kanał. Jesteś, dobra. Poczekaj. Eee, kurwa, to jest tak, to jest login. To jest chyba hasło. I... Teraz. I ja ci teraz, jak klikniesz, to ja wejdę w guarda i ci akceptuję to.
Cholera jasna, to brzmi jak powieść.
<laughs> Chyba fuj ćpa, co? Kurwa klonozepanów i innych benzów, co? Nie, ty nie.
Podpytam się jeszcze.
To znamy. Hm. Bandura dla dzieci to autorytet, ale jak masz plus osiemnaście lat, to on nie jest interesujący. <laughs> Boli wielkie bunga.
Czy Wojtek Gola jest polskim Drake'iem? Na początku porównajmy ich muzykę.
Czuję się jak ptak, zamknięty w złotej klatce.
Wojtek bez mniejszego oporu, po wydaniu jednej czy dwóch piosenek, stał się najlepszym lightskinem w Polsce. Czego już nie można powiedzieć o Drake'u, bo ten koleś ma już albumów na swoim koncie. O ile się nie mylę, to osiem i dalej nie jest gwiazdą w Polsce. Może porównajmy ich stylówki. Wojtek ma ten błysk, a Drizzy ubiera szerokie spodnie i nie nosi błyszczących butów. Przedostatnią rzeczą, która jest dosyć mocna, to jest sposób rizowania.
Czy chciałaby pani, aby pani córka miała takiego chłopaka jak ja?
Yeah? Mm.
Riz Drake'a oceniam na cztery na dziesięć. Za to Goli osiem i pół, bo zawsze może być lepiej. A ostatnią rzeczą, na którą wskazuję, że to jest kłamstwo, jest to, że Champagne Papi obserwuje Wojtka Gole, a nie na odwrót.
Champagne Papi?
Nie, nie ma chuja, że go kurwa obserwuje Drake. Nie ma opcji. Całe szczęście, kurwa.
No, but honestly though, forget forget about me. Um, thank you for the twenty cent tip, Fardeeds. Appreciate that. That'll go go to a good cause. But yeah, we're giving away an M tonight. I want you guys to get rich. I want you to feel
Nara, Olek. Dobra, to jest... To ja to wrzuciłem sobie do storkę, nie? O kurwa.
Oh, this is the spot.
Ej, dobra, dobra. Wrzuciłem do śmietnika, czy do worka ze śmieciami ostatnio. Pulza. Jajkosy. Idę na chwilę do kuchni. Kurwa, liczyłem na to, że Dagmara jej wyciągnęła po prostu. Nie ma. Autoryzuj, kurwa. Czekaj, Spławik. Eee. Steam. Approve. Dobra, idziemy na ligę chyba. Ale son. Szczać mi się chce.
Let's go, baby.
Oh.
Ogólnie no to patrzcie teraz.
<laughs> Kaj Broflowski.
Nie wiem, to już podchodziło pod całowanie żaby.
Tortoro...
Troszeczkę moim zdaniem.
Tortowy mak to czego spika?
To nie, zamieniłaby się jeszcze w jakąś kurde królewnę czy coś. A ja teraz nie będę miał tyle siana chwilowo, kurwa, dopóki tam nie ruszę z rzeczami, żeby ją utrzymać. Żeby naciągała na jakieś rzeczy i w ogóle, i co ja biedny wtedy zrobię?
Nie wiem, o co mu chodzi.
Nie, żaby. Troszeczkę moim zdaniem. Nie wiem, czy to nie
Chodzi o to, że boi się, że jak pocałuje żabę, to zmieni się w księżniczkę, on teraz nie ma siana, żeby mieć dupę i ją kurwa sponsorować. Ja pierdolę. Jak można na coś takiego wpaść? O pierdolę.
Glygler podkreślenie, pięć złotych.
Nie wchodzę na to.
Dzda kropka pl obczaj mistrzu jak możesz, obczaj mistrzu jak możesz.
Ale Gliger, dzięki. Nie mogę. Dziękuję za pięć złotych. Ozzy Burger. Nie, pokaż, pokaż, co sądzimy o, o Karolu. Pulski.